Dobra, jedziemy. Zobaczycie, jak się jeździ. Normalnie bez kasku nawalasz. Teraz jest jakieś 30 stopni. Ale i tak jest przyjemnie, bo nie ma słońca. Może 30 nie, 28. Ale czasami jak ja chodziłem te upały, on jest policja, zobaczcie, będzie machał. O, normalnie stoi gliniarz. No, kieruje tu ruchem, nie? Widzicie? Tam, o, zobaczcie, jaki świat. Jedzie jeden na wózku. A! Mało się nie wyjebało. A tu zobaczcie, bezdomny mieszka. Znaczy jak bezdomni? Mają dom, o. Mają dom, siedzą bez prądu. Wczoraj zaglądałem po ciemku, tam mają sobie jakieś łóżko. Cały czas ciepło. No może on nie musi mieć rachunków. I ciekawe, kto jest szczęśliwszy, nie? My w Polsce, gdzie płacimy non-stop kredyty, czy on tam siedzi w tej swojej budce? Tak właśnie tutaj żyją, bo jest ciepło, oni nie muszą martwić się, że będzie im zimno. To jest właśnie najgorsze. To jest zimno, nie? W Polsce. Zima. My przygotowujemy się zawsze do zimy. Co będzie zimą. Zbieramy zapasy, jakieś słoiki robimy na zimę. A tutaj co? To cały czas jest ciepło. Tu i wyjedziesz za miasto, kurde, chcesz banana, zerwiesz banana, pierdolisz banana i... No zobaczcie, nie? U nas, żeby coś takiego było, dziewczynka mała siedziała na motorynce, nie pojęte. Już jest gorąco, i już ja się pocę. To taki jedziesz i taki masz podmuchy takiego żaru normalnie. Taki gorąco, nie? Albo jak wchodzisz do sklepu, czujesz ulgę, a wychodzisz ze sklepu, kurwa, jak cię pierdolnie to ciepło. Musisz się do tego przyzwyczaić. Ten film wrzucę na YouTube'a. Jak się jeździ, kurwa, motorynkami. Ale gorąco, mówię wam, ja już mam dosyć. Dlatego tu jest życie nocne. Te pieski cały czas chodzą te same. Oni mają gdzieś tutaj swój dom, te pieski. Słuchajcie, ja tym motorkiem już jeżdżę, nie wiem, który, chyba piąty dzień od zatankowania i cały czas jest paliwo. Nie wiem, on pali 1,5 litra może ta Honda. Na takie miasto to w zupełności wystarczy. Jest zwinny motorek, kurde. To naprawdę nie trzeba moim zdaniem wielkich motorów na takie miasto, bo to bez sensu jest. Pojedziesz to maksymalnie 5-6 dych, nie? Możesz więcej, ale to nie ma sensu.
Przyglądajcie się budynkom, zobaczcie, jak to wygląda, ten kraty jakieś tam. O, jaka bryka, zobaczcie. To jest chiński samochód. Ale wiatr naparza. A tu pod prąd normalnie, patrzcie, babcia zaparza, kurde. Nikt nie będzie nawet na nią trąbił. Idzie to idzie, niech sobie idzie, to nie przeszkadza komuś. Bo jej wygodnie. Wszędzie te pick-upy. Już nie chce mi się wyprzedzać. A tu następny rynek, zobaczcie. Ten wielki taki, co ja tam chodziłem, nie? Telefon chujowy. Chodzi ten telefon, jak chce. Dobra, już jestem prawie w bazie. Jeszcze podjadę do sklepu, kupię piwo. Zobaczcie, tam kurczaki wiszą, co chcecie, nie? Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Wszędzie są ludzie. Wszędzie. Dobra, nie chcę ich wyprzedzać, bo narobię biedy z tą kamerą, bo tak jeszcze jak sam jadę bez kamery, to jeszcze mogę sobie manewrować między tymi samochodami, a tak trochę strach jedną ręką jechać, nie? O. Już muszę hamować, kurwa. Idź, idź. Zauważyliście, że ani razu nikt nie trąbnął? Nikt. Tu nie ma trąbienia. W Bangkoku też nie trąbią. Jak już trąbią, to tylko tak delikatnie, żeby ostrzec, że jest niebezpieczeństwo, nie? Bardzo dobrze się tu jeździ. Na czerwonym normalnie może śmigać, nic się nie dzieje. Tylko widzisz, że... O. Teraz manewr, manewr, manewr. Dobra. O. Idziemy do sklepu. Pyk. Kluczyk może zostać nawet tutaj, nikt jego nie weźmie, kurwa. Nikt. Biorę plecak swój. Kluczykiem może zostawić motor. Po co im kraść motorek, oni mają swoje. Zobaczcie ten jaki fajny Honda i ten. Dobra, wezmę jakieś, kurde, napoje czy coś. Dobra, nie będę alkoholu pokazywał, bo powiedzą, że to jest nielegalne. Trzymajcie się. No, witam w Tajlandii. Zaraz będzie żegnam Tajlandia, witam ten, kurwa, Wietnam. Za 3 dni, nie, 4 dni w Wietnamie. Zapraszam.